Witam serdecznie z tej strony Kebus. E, oczywiście, jeżeli chcecie sobie wpłacić coś na KeyDropa z kodem Kebus, bardzo polecam. dziesięć procent do wpłaty, e, plus bonusu dwa pięćdziesiąt darmowe na start, jeżeli, nie, jeżeli jeszcze nie graliście, dużo metod wpłaty. E, dalej jest świąteczny event, także polecam sobie obadać. A my dzisiaj e, no kontynuujemy serię, która widzę, że wam się spodoba, także dzisiaj, w dzisiejszym odcinku od skrzyni Restricted, Rex, od skrzyni Restricted do kosy e, odbieramy sobie jeszcze z kalendarzyka i przechodzimy do skrzyni Restricted. E, ostatni z-, odcinek z Milspeka bardzo wam się spodobał, także będziemy sobie lecieć tak po kolei. E, no i będziemy próbować, wiadomo. Lecimy sobie, będziemy sobie otwierać po trzy. E, wyłączmy może fasta, e, i lecimy. E, dajcie znać, czy w ogóle takie odcinki wam się podobają. Ja może jeszcze sprzedam w sumie itemy, które mam w ekwipunku, żeby nic, nic się tam po-, nie pomieszało. E, żeby nic się tam nie pomieszało na pewno. E, bo tutaj są właśnie jakieś itemki, także je sobie sprzedajmy. Dobra, i lecimy sobie już do skrzyni Restricted. E, no liczę, że dziś jakąś, się jakąś fajną kostkę z tego uda zrobić. E, nie mówię, żeby to była najtańsza. Wydaje mi się, że z tej skrzyni może polecieć już coś fajnego. Mm, wy możecie sobie wpłacić, taką skrzynkę otworzyć. E, dobra, na razie drop jest przeciętny, ale wiadomo, trzeba rozgrzać machinę. Ja może ten dźwięk wyłączę, może was denerwuje. Czy to jest Factory New? Minimal Wear. No niestety. E, niestety Factory New to nie jest. Ktoś Pink D D pada dropnął, no śmiesznie jakbyśmy dropnęli coś takiego. E, póki co idzie całkiem średnio, średnio bym powiedział, ale tutaj wiadomo całą rolę odgrywa upgrader, także sobie zobaczymy, jak to pyknie. E, dobra, jakieś negewy. Okej, lecimy dalej. No kurde, jakbyśmy taką M P dziewięć dropnęli, fajnie by było. E, dobra, trochę nie, nieco lepsze dropy w tym, w tym otwarciu. Chociaż takie trzy skiny jakby lepsze wypadły, nie? To to jest na pewno ok. O właśnie. Taki jeden jest ok, a reszta to tak... No dobra, zobaczymy. No tutaj ten chyba, tak? Ile on? sześć czterdzieści. Dobra, otwórzmy jeszcze z dwa razy i zaczynamy powoli kminić na upgraderze. E, albo wiecie co, może potwórajmy tego jak najwięcej możemy. Zaraz jeszcze piątkę sobie otworzymy parę razy e, i coś z tego pokminimy. E, jakby widziałem komentarz, że rzeczywiście mm, jakby czaję, że ja otwieram po prostu dużą ilość, e, więc to nie jest konkretnie z jednej skrzyni, e, ale jakby imitować każdego widza osobno, że może sobie wpłacić takie, wiecie, e, pięć otwarć sobie zrobić, no to w jakimś stopniu jest to tam do sprawdzenia, nie? Rzeczywiście może to nie jest aż tak rzetelne, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak jest to po prostu przyjemne do oglądania, już nawet abstrahując. E, także lecimy sobie. No kurde, czekam na jakiś fajny drop. E, o, siedem dziewięćdziesiąt, trochę lepiej. Dobra, otworzymy sobie jeszcze raz i zobaczymy.
Eee, dobra. Dobra, ostatnie otwarcie lecimy i przechodzimy sobie na upgradera. E, liczę, że jakąś fajną kostkę uda nam się e, dziabnąć. Dobra, przechodzimy na upgradera. W żadne kontrakty się nie bawimy, lecimy straight do upgradera. E, trochę tych skinów jest. E, także lecimy sobie dwadzieścia jeden złotych. E, machina się kręci. Może wrócimy sobie dźwięk. No niestety lewa strona. Dobra, tam było dwadzieścia złotych, więc dajmy sobie na podobną kwotę. E, tym razem siedzi. Tym razem siedzi, także bardzo fajnie. Bardzo elegancko i przyjemnie. E, przechodzimy sobie do następnych upgrade'ów. Dajmy tym razem lewą stronę, która również siedzi. Która również siedzi, także bardzo fajnie. E, dobra, lecimy jeszcze raz lewa strona, bo jakoś tak, takie mam przeczucie. No niestety mam złe przeczucie. E, no dobra. Mówią, żeby się nie bać zmian, więc damy prawą. No i kłamali. <laughs> No nie no. I lewo, no jak na złość. Zawsze jak ja zmieniam stronę, to jest... Ja nie powinienem zmieniać w tych odcinkach stron. Patrzcie, teraz nie zmienię i siądzie. <laughs> No co to jest w ogóle? Znaczy fajnie, że siadło, nie? Ale... No kurczę, nieźle, nieźle, dobra. A, bo ty, bo my przeszliśmy na jakąś stronę w ogóle i mi pięć dych siadło. Wiesz, nie? Dobra. Zmieńmy, zmieńmy teraz, teraz zmieńmy. Ty, no i zmieniłem i siadło. Ej, jakiś mistrz upgradera dzisiaj. No dzisiaj mi strasznie dobrze siada. Ale tak najbardziej dobrze, dobra. No i passa się skończyła. Ale była lewa, była lewa. Nie przeleciało na prawą. Teraz damy prawą. No jest lewa. No i tym razem nie trafiłem. Tym razem rzeczywiście nie trafiłem. Eee, dobra. Czy to siedzi? To stój. Siedzi. Siedzi, bardzo fajnie, bardzo fajnie, że siedzi. Teraz są całkiem ważne upgrade'y. Dajmy może razy pięć, spróbujmy na jakąś lewą stronę. Ty! <laughs> Co jest w ogóle? Elegancko. Ej, no elegancko, dobra, tak to mi się podoba. Ej, nie, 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 już nie razy pięć, uspokój się. Dobra, jeszcze raz lewo. Takie wiecie, że niby lewo było i jeszcze raz będzie. Ty, no i jest lewo. Ej, jestem mistrzem upgrade'a, przysięgam. Dobra, teraz damy prawo, bo dawno nie było.
Ty no nie gadaj. Co jest w ogóle? Co się dzieje? Same te zielone słychać, nie? Dobra, dajmy to. Eee, dajmy jeszcze raz prawo. No i lewo niestety. Kurde, chciałem zmienić, ale tak stwierdziłem, nie, dobra, dam prawo. Dobra, ile mamy? Ile mamy i na co to możemy ulepszyć? Ej, no mamy teoretycznie już najtańszą kosę. E, dajmy może razy półtora, żeby tutaj nie ryzykować za bardzo. E, co, na co ja mógł to ulepszyć? No myślę, że na takiego guta chociażby. E, dajmy tą prawą stronę i lecimy. E, czy to siedzi? To siedzi, to siedzi widzowie, także skrzynia restricted, e, elegancka koska zrobiona, e, Good Knife Black Laminate, bardzo fajny i przyjemny odcinek. E, pamiętajcie, że jest konkurs na kosę a propos kos, także jeżeli ktoś chce dołączyć, link w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć.